Witajcie na kanale Głodny. W dzisiejszym odcinku koncert Depeche Mode. I nie tylko, bo to będzie taki dwudniowy odcinek. Mam kilka ujęć z wtorku, które pokażę za sekundę, a potem wracamy do dnia dzisiejszego. Wtorek, 18 lipca i z Marcinem jadę Wingspotem na Eurocentrum. Akurat sobie grafik ustawiłem tak, żeby móc się przejechać czym prędzej Wingspotem, zobaczyć, czy będzie różnica przed i po naprawami i wymianą silnika. Mam nadzieję, że będzie znaczące, bo naprawy wcale nie kosztowały mało. Ale ten samochód zapierdziela teraz.
Jest świetnie. To było zabawne przyznam.
I tak niestety ludzie stają, że wyznaczone są słupki, ale się można dokleić. O, zauważyłeś, że zniknął stąd samochód?
Nie wiem kiedy.
Chyba jak ogarnialiśmy się przy zamkniętej klapie jeszcze. Ja muszę przetestować nasze skrzydełka i zrobić recenzję skrzydełek Wingspota.
Tak. Jedyna rzecz, z którą mam problem, to dietetyczne skrzydełka.
Nie no, w porównaniu z tamtymi nasze są dietetyczne właśnie i o to chodzi.
W zasadzie to tak.
Nie no, nasze nie mają czegoś takiego, że człowiek łapie i jak z gąbki wyciska tłuszcz.
Tak.
Tego nie ma. Także nasze mogą być trochę twardsze, ale to się nie dzieje.
Ale nie można zapominać, że skrzydełka to skrzydełka.
No.
Nie będą ultra dietetyczne.
Nie będą. Dobra, czas na przejażdżkę. Muszę powiedzieć, że w kategorii rozrywki deskorolka stanowczo fajniejsza niż fidget spinner. Szczególnie jak się trafia taki dzień jak dzisiaj, że nie ma zbyt dużego ruchu. Ciekawe, kiedy się wypieprzę i zepsuję aparat albo mikrofon na aparacie.
Bardzo fajna sprawa. Pod takim kątem, że zmienia się człowiekowi trochę zasięg. A mianowicie odjechałem, nie wiem, te 200 metrów może od food trucka. Zajęło mi to 5 pchnięć dokładnie. Może. I jeszcze mogę w płynny sposób nagrywać. O ile się nie wywalę na kamieniach. Także zobaczymy. Póki co udany zakup. Pewnie do pierwszej wywrotki. Ale tak całkiem szczerze to nie spodziewałem się, że aż taka padaka dzisiaj na lunchu będzie. Szczególnie, że dzwonił Piotrek i mówił, że u niego się do 12:42 chyba żadna porcja nie sprzedała. Także jeszcze gorzej. I to sprzedało się coś? Odkąd?
Porcja frytek tylko teraz.
Co?
Porcja frytek teraz poszło tylko.
Dobrze.
Wiele się nie dzieje.
To wszystko, co mieliśmy wziąć?
Mamy pojemniki na sosy, mamy serwetki, mamy butle z gazem.
Olej? Oleju nie wzięliśmy.
Nie, nie pakowałem go.
Rafał, jeszcze olej potrzebujemy stąd gdzieś.
Tam dla Orkiestry Świątecznej Pomocy ogarniałem.
No muszę ogarnąć, jak się hamuje na tej desce. Oczywiście zapomniałem jednej rzeczy na kontener zawieźć, także za chwilę zostawiam tutaj Julię i Marcina i aparat też zostawię, żeby potem się nie okazało, że mnie nie wpuszczą. Na imprezach to różnie bywa, szczególnie z Zoomem. Często trzeba mieć akredytacje jakieś tam medialne czy tam mediowe.
Ciebie, bo ciężko cokolwiek nowego zrobić, nie?
No.
No, dajesz, dajesz, no. Jakby walczyło o życie, powiem ci. Jakby walczyło o życie. Się bronią.
Gdzie jest Tomek? Nie ma Tomka. Piekielne urządzenie. Można zrobić tak?
Jakie mamy ceny? Takie mamy.
Openerowe.
I ilości też openerowe.
Ilości openerowe to na food trucku już na stałe zostają. Póki co jeszcze nie zmieniliśmy ich na tym, na kontenerze.
Baby, don't you, don't you.
To jakie są wasze ulubione piosenki Depeche Mode?
Dzisiaj dwóch słuchaliśmy, co nie, Marcin?
Tak. I jak to było? To była ona? Czy to jest jakiś zespół disco polo? Czy... Nie wiem.
Słuchaliśmy dzisiaj Enjoy the Silence i Personal Jesus.
Tarzan Boy?
Tak.
Jakiś dowodzący ochroniarz chwilę temu powiedział, że ostatni raz widzi mnie na desce. Myślę, że powinien zostać zwolniony. To słyszycie i jest nadal śmieszne.
Jak tak można?
Nie no, ja sądzę, że ochrona i stewardci powinni mieć trochę kultury.
A co się stało? Bo ja nic nie wiem.
Nie, jechałem oddać markera tam i gość mówi...
Ja myślę, że ty powinieneś mieć trochę kultury, jak tak można jeździć?
Na desce?
No właśnie.
Tak, po takiej płaskiej tej.
W regulaminie było napisane, Mateusz nie może jeździć na deskorolce.
Tego pana nie wpuszczamy.
W regulaminie całego koncertu, całego obiektu.
Tak. Nie ma regulaminu, była tylko faktura.
Może myślał, że jesteś jakimś nastolatkiem. I może ci mówić rzeczy.
No, może.
Ty gówniarzu!
Ja myślę, że ten pan musi odejść. Mam nadzieję, że go rozpoznam, jak przyjdzie coś kupić.
Ten pan musi
I będzie chciał wydębić zniżkę dla ochrony.
O, widzisz, to jakaś profeska.
Co będzie? Czy będzie film na vloga?
Będzie.
Niby aparat, a to film się kręci.
No.
Życia food truckera amatora od 7 lat. <laughs> I 7 boleści.
Nie no, przypomina 18.
No.
Then I would cry.
Macie coś do picia? Wodę jakąś?
Kawałek dalej, można napoje kupić.
Tutaj?
Nie, jeszcze dalej.
Nie można food trucka sprzedawać, to stoiska z piciem.
Ciekawe, kiedy mnie pogonią z aparatu. Zbliżenie na czarną mambę? Moment, bo ucieka. Mam dziwne wrażenie, że dołożymy na tym interesie dzisiaj. No ale zobaczymy.
Don't you, baby, oh baby, oh baby, don't you,
Ale tu głośno jest. No generalnie zapowiada się, że nie zarobimy za dużo. Jest godzina 19, zaczyna grać pierwszy support. Po supporcie jest szansa, że będzie trochę ruchu. A potem jak tylko zacznie grać Depeche Mode, to najprawdopodobniej ludzie znikną po prostu i już się nie pojawią. Także tak będzie. Trochę ponad zero raczej. Miejmy nadzieję, że nie dołożymy chociaż. Dobra, moim zdaniem to już przestało być zabawne generalnie. Wyszliśmy na zero, także o tyle na plus. Zeszło nam trochę powietrze z koła. Także generalnie problemy z Wingspotem nie ustają. I niestety będziemy musieli czekać do 12 w nocy, żebym mógł dostać jakąś przepustkę i żebyśmy tutaj mogli wjechać turanem, gdzie mam kompresor, także podpompować koło. Powietrze chyba nie schodzi na tyle szybko, żebyśmy nie mogli dojechać do domu. Generalnie to pasmo jakichś takich spierdzieleń mogłoby się powoli skończyć, że tak powiem. A tak poza wszystkim innym, tak jak pewnie słyszycie w oddali tutaj w tle, jest takie, no nie nazwałbym tego muzyką, jest po prostu taka fala dźwięku po prostu, taka nawet ściana dźwięku. Ale tutaj pod Stadionem Narodowym znalazło się też kilka osób, które ogląda, a raczej słucha koncertu za darmo. Jak generalnie ktoś tutaj był na spacerze albo nie ma co robić, to nie mam nic przeciwko, ale no, wydaje mi się, że taka średnia atrakcja, żeby specjalnie po to tutaj przyjeżdżać. Ale kto lubi. A patrzcie, jak to wygląda z drugiej strony w tej chwili. Też nie mogę się za bardzo z aparatem obnosić, bo najprawdopodobniej, no, powinienem mieć akredytację do niego. Czekamy na koniec koncertu, żeby sprzedać jeszcze te 20 porcji, a potem czekamy do 12 w nocy, żeby się stąd oddalić czym prędzej. A w międzyczasie zagoniłem Julię i Marcina do sprzątania.
I na dobre zakończenie, jak 55 tysięcy osób nie w food trucku.
I fall down on my knees, yeah. And this is what I say.
Dobra, nie będę pokazywał. Trochę to smutne, ale może kilka osób zje, już jedna zamówiła.
Don't you, oh, baby, baby.